Witam, przedstawiam swój najnowszy program C R M W A D, profesjonalna aplikacja do zarządzania zamówieniami dla artystów i malarzy. Program C R M W A D jest zaawansowanym narzędziem służącym do efektywnego zarządzania procesem zamówień w branży artystycznej. Zaprojektowany specjalnie dla artystów i malarzy, program ten oferuje liczne funkcje ułatwiające procesy biznesowe. Oto niektóre z głównych cech i możliwości tego programu. Baza danych S Q Lite. Program wykorzystuje wydajną bazę danych S Q Lite, co zapewnia płynną pracę i umożliwia przechowywanie danych w niewielkim, przenośnym formacie. Zarządzanie zamówieniami. Program umożliwia dodawanie, usuwanie i edycję zamówień. Można również dołączyć zdjęcia do zamówień, co pozwala na łatwe identyfikowanie wykonanych prac. Analiza zamówień. C R M W A D automatycznie oblicza ilość zamówień oraz zarobek dla danego miesiąca i roku. Dzięki temu użytkownik ma dostęp do istotnych informacji dotyczących wydajności biznesowej. Sortowanie i wyszukiwanie. Program umożliwia sortowanie zamówień według daty, roku, miesiąca oraz statusu zamówienia. Istnieje również możliwość sortowania po innych kryteriach, takich jak publikacja czy maluje. Wyszukiwanie zamówień jest łatwe dzięki opcji wpisywania numeru zamówienia, imienia i nazwiska klienta, numeru telefonu czy adresu e-mail. Generowanie raportów. Użytkownik może wygenerować raporty zamówień i zapisać je w formacie P N G, H T M L pięć lub P D F. Raporty zawierają kluczowe informacje dotyczące zamówień wraz ze zdjęciami wykonanych prac, co umożliwia ich łatwe udostępnianie i prezentację. Wczytywanie innej bazy danych. Program umożliwia wczytywanie innych baz danych, co jest przydatne w przypadku migracji lub korzystania z istniejących danych. Backup bazy danych. Istnieje możliwość tworzenia kopii zapasowych bazy danych, co chroni przed utratą danych w przypadku awarii lub innych nieprzewidzianych zdarzeń. Ustawienia programu. Użytkownik może dostosować ustawienia programu, w tym wybrać folder, w którym będą przechowywane kopie zapasowe bazy danych. Istnieje również opcja dodawania roku, ustawiania aktualnego roku, miesiąca oraz statusu, które będą automatycznie ustawione przy starcie programu.